Dzień dobry, jest z nami trener Mariusz Pawlak w rozmowie podsumowującej sezon 24/25. Dzień dobry, trenerze.
Dzień dobry wszystkim.
No i trenerze, może na samym początku zacznijmy od tego, czy już nieco emocje po wczorajszym meczu w Płocku już nieco opadły.
Nieco tak, natomiast oczywiście pewnie będę długo to wspominał, nie tylko ja. Wszyscy, którzy byliśmy, tak, bo było wielu kibiców z Warszawy na tym spotkaniu, znaliśmy stawkę. No ale mówię, to tak jak w piłce, w sporcie, ktoś musi być przegrany, szkoda, że to jesteśmy my, ale tak jak powiedziałem, podkreślałem, na pewno dużo z tego meczu wyciągniemy na przyszłość i wierzymy w to, gdzie budowaliśmy takie fundamenty tutaj w ostatnich miesiącach, że to tylko będzie w przyszłości na plus.
Trenerze, sezon 24/25 no przeszedł już do historii. No i historię tę wypada podsumować. No i jak właśnie ocenia trener minioną kampanię ligową? No bo trzeba przyznać, że gdy trener obejmował stery w naszym klubie, no to zespół nie był w zbyt kolorowej sytuacji.
Zgadza się, natomiast kiedy przejmowałem zespół, to Polonia miała 4 punkty. Myślę, że bez tych 4 punktów, nie wiem, czy byśmy byli na miejscu barażowym. Dzisiaj licząc matematykę, to pewnie tak, ale wiemy, że w kontekście całego sezonu to różnie mogłoby się układać. Dlatego trzeba docenić, doceniam oczywiście, mówię tyle, ten moment przejęcia. Ogólnie dla mnie wielkie wyróżnienie, jestem dumny, że jestem trenerem Polonii Warszawa. I co najważniejsze, mam zaufanie, tak? Bardzo mocno mnie wspiera tutaj właściciel Greg, bardzo mocno mnie wspiera dyrektor Piotr Kosiorowski i to mnie napędza do tej pracy. Myślę, że widoczny jest progres. No, ci, co chcą zauważyć, to to widzą, ci, co nie chcą, nie muszą. Nie będę namawiał. Tak jak też mówię, wcześniej podkreślałem, bo może nawet na wczorajszej konferencji jest to na pewno przed nami długa praca, ale widzimy światełko w tunelu, że możemy wspólny ten cel, który mamy wszyscy, go zrealizować.
Trenerze, no przyjęło się, że podsumowania najlepiej zaczynać od plusów. A więc jakie elementy gry były według trenera taką najmocniejszą stroną naszej drużyny?
Cieszy może nie same elementy, ale wiara, tak? Wiara w zmianę struktury, bo wiemy, że Polonia w ustawieniu 1-3-4-3 grała 3 lata, może troszeczkę dłużej, nie chcę tutaj w to wchodzić. To było trudne wejście oczywiście tutaj do klubu ze zmianą, tak, z przekonaniem do tego, że to będzie nam, że to zafunkcjonuje, oczywiście w dobrym kierunku. Pomogło tak, pierwsze zwycięstwo w Głogowie, pomogła przerwa na reprezentację, gdzie zagraliśmy potem chyba z Odrą Opole zwycięski mecz 3-0. No ale oczywiście każda jednostka, każdy tydzień, on nie był do końca powtarzalny, zawsze coś staraliśmy się wprowadzać takiego, co nie tylko da nam na najbliższy mecz, ale właśnie tak jak teraz mieliśmy tą końcówkę, że trzeba było naprawdę stanąć na, można powiedzieć, na wyżyny swojej umiejętności niektórych zawodników, żebyśmy do tego baraży się dostali i to ja już wtedy tak, tutaj myśleliśmy, że ta końcówka, o której mówiłem, marzyliśmy, najwięcej tego czasu, czy najwięcej powtórzeń o tych barażach, to był ten okres w Turcji, na obozie, gdzie, mówię, przygotowaliśmy się do rundy, ale mówię, cel jakiś taki sobie już stawialiśmy po rundzie jesiennej, bo to była dobra runda, ale chcieliśmy więcej i teraz jakby ta runda była jeszcze lepsza. To daje oczywiście do myślenia, daje to, że ten progres był dosyć, dosyć duży. I cieszy to, że ci zawodnicy no, rozwinęli się pod większością, znaczy mówię, w każdym aspekcie takim, który dzisiaj jest na poziomie tego Betclic pierwszej ligi potrzebny.
Mhm. Trenerze, na pewno na plus progres, który poczynił cały zespół, jak i zawodnicy indywidualnie, ale na pewno pozytywnie musimy też zaliczyć stworzenie niejako twierdzy przy Konwiktorskiej 6. Przez 216 dni nie przegraliśmy u siebie w rozgrywkach ligowych, więc to też o czymś świadczy, że dobrze się tu czuliśmy, no i na pewno wpływało to jakoś pozytywnie na aspekt mentalny.
Tak. Było założenie, nie mówię w mojej głowie tak, żeby tutaj na Konwiktorskiej nie przegrywać, tak? To jest ważne, tak? W domu być takim zespołem, który tak naprawdę gra na swoich zasadach, dominuje, no i wygrywa, tak? Bo wiemy, że najwięcej kibiców Polonii jest tutaj na Konwiktorskiej. Jest, co prawda, mówię, jeżdżą za nami, dopingują nas i wspierają, ale no, mówię, no, na swoim stadionie dobrze wygrywać, tak? I tutaj starałem się, żeby ten zespół bardzo mocno gdzieś tam Wpajać to im przed każdym spotkaniem, który tutaj mieliśmy możliwość zawsze odprawę, czy ewentualnie odprawę w szatni. No ale jakby odmieniliśmy to, tak, bo nie przegraliśmy w tej rundzie na wyjeździe. Oprócz wczorajszego meczu już w play-offach, no to nie przegraliśmy na wyjeździe i na pewno czeka nas no, taka zmiana, tak? To zmiana, żebyśmy tutaj w Warszawie, tak jak powiedziałem, zdobywali komplet punktów. To chciałbym, żeby tak było, taka twierdza tutaj, co powiedziałeś, przy K6, to by było na pewno dla nas, znaczy to dla mnie bardzo ważne.
No i wszyscy sobie tego bez wątpienia życzymy. A trenerze, przechodząc teraz do minusów, to jakie mankamenty w grze musimy poprawić przed nadchodzącym sezonem?
No tak, mamy jakby, mieliśmy konferencję troszeczkę ze sobą wspólnie, tak, dużo pytań od kibiców, tak, no, będziemy wyciągać wnioski, będziemy analizować na pewno tutaj jako sztab, bo mówię, były takie, mówię, małe zarzuty gdzieś, mają kibice prawo, tak, że za mało było strzałów z dystansu, że ostatnio też ósemki grały za szeroko. To są ważne takie rzeczy, ja nie mówię, że nie, ale traciliśmy też bramki, wiemy, w doliczonym czasie też, tak, natomiast czy to jest pierwsza minuta, czy ostatnia, no w piłce, w sporcie, no to z drużynowym, no to tak naprawdę niewiele zmienia, ale kiedy tracisz punkty, to faktycznie no, trzeba zobaczyć aspekt motoryczny, mentalny, tak, jak działały zmiany w danym meczu, czy na ile one dały skutek. No, jest wiele rzeczy do analizy na pewno po tym sezonie, po tej rundzie tak samo. Jeśli to poprawimy, te minusy, tak, dwa, co powiedziałem, no to dadzą nam 1 plus, także tutaj <laughs> matematycznie w to wierzę, że mówię, dużo wniosków z minusów, ale ja bym się nimi tak też do końca nie przejmował, bo dzisiaj mówię, patrząc na ostatnie, nawet mówię globalnie na najlepsze zespoły, no to nawet chyba Inter Mediolan w końcówce stracił Scudetto, tak, remisując Lazio.
Dokładnie.
Także wszyscy popełniamy błędy, aby, mówię, popełniać je jak najmniej i wyciągać wnioski.
Mhm. A trenerze, z czego mogły wynikać właśnie te nerwowe końcówki?
Znaczy z wielu rzeczy, tak jak powiedziałem, to zaczynam zawsze od siebie, zaczynamy tutaj od sztabu, a nie nigdy od zawodników. Tak jak powiedziałem, to Zależy też od nas, ale też zależy od przeciwnika, jego tak naprawdę dyspozycji, jego jakby zmiany, może zmiany też planu na mecz. To nie tylko od nas jakby, no bo mówię, no jakby tylko zależało od niego zespołu, no to tylko jeden zespół wychodził na boisko. Tu jest zupełnie jest inna rola. Mówię, w każdym ułamku sekundy, ale mówię, ja już jako trener myślę, że doświadczony, na pewno nie na poziomie ekstraklasy, bo nie pracowałem, to się też nie wstydzę tego gdzieś tutaj podkreślać. To uczymy się, uczę się na poziomie pierwszej, drugiej ligi, wcześniej najwięcej, gdzie spędziłem czasu, ale to uważam doświadczenie moje na pewno tutaj też ma jakby przede wszystkim wpływ, tak, jak ta drużyna funkcjonuje. Ale dzięki też mówię sztabowi, który mocno pracuje, który ma również pomysły, nowe pomysły i tak jak powiedziałem, o wsparciu ludzi, którzy są tutaj przy zespole, to jest bardzo ważne. Utrzymamy to na pewno i ta praca na pewno zaprocentuje, tak jak powiedziałem jeszcze raz, w najbliższym czasie.
Trenerze, a jakie były największe wyzwania, z którymi trener właśnie musiał mierzyć się w zakończonym sezonie? Czy nie wiem, czy to były jakieś aspekty sportowe, czy może jednak te infrastrukturalne, bo wiemy, że takiej stałą taką bazą nie dysponujemy.
Znaczy już, żeby też już nie powtarzać co chwilę, tak, no wiemy, że czekamy z niecierpliwością na to, że no miasto, tak, miasto, bo Polonia to jest Warszawa, tak, można powiedzieć głośno, tak, i że pomoże w tym wszystkim, że będzie pomysł, że będzie w końcu gdzieś tam te światełko w tunelu się pokaże ze stadionem, z warunkami, tak, z warunkami, które wczoraj zobaczyliśmy w Płocku, jest i w wielu miastach, to jest jakby, ale najważniejsze to jest dla mnie boisko treningowe, to jest jakby, mam nadzieję też, że w niedługiej przyszłości to boisko będzie, że będzie można nim zarządzać, że będzie można robić pewne rzeczy, które dzisiaj nam troszeczkę trudniej idzie, ale mówię, ja jestem przygotowany na to, co jest, znam te realia, dlatego też jestem tutaj w Polonii i spokojnie, spokojnie do tego podchodzę, zespół też. Także nie szukałbym teraz już jakby co nam może przeszkodzić. Myślę, że nic nam nie może przeszkodzić. Możemy tylko, mówię, wspólnie się wspierać, wspólnie mieć nowe pomysły, zarządzać takimi rzeczami. I w przyszłości, mówię, tak jak powiedziałem, no baza to jest chyba najważniejsze słowo. Są poczynania tutaj, jeśli chodzi o władze klubu.
Ale musimy się jeszcze troszeczkę w tą cierpliwość no poczekać, tak? Musimy się jeszcze, mówię, na spokojnie do tego podejść, ale mamy gdzie trenować też, bo jeździmy tutaj na Marymont, czy ewentualnie inne boiska. Przyzwyczailiśmy się do tego, aczkolwiek mówię, no dzisiaj standardy i komfort przydałby się troszeczkę inny.
A co trenera tak najbardziej pozytywnie zaskoczyło w trakcie tych rozgrywek?
No, myślę, że było wiele rzeczy pozytywnych. Tak jak powiedziałem, no dzisiaj Polonia tu w środku ma, uważam, stworzoną dobrą atmosferę, tak, do tego wszystkiego, o czym sobie marzymy. Zresztą chyba my wspólnie tutaj najwięcej czasu spędzamy, tak, ja z marketingiem i chyba ta praca nam się tak samo układa. Pewnie mówię i do mnie, i pewnie do wszystkich, może zarzuty zawsze będą, bo w Polsce jest to przyjęte tak, że jak coś dobrze zrobisz, to tylko chwilę się pamięta, ale jak wystarczy jedną rzecz źle zrobisz, to jest wypominane jest bardzo, bardzo często. Natomiast my tutaj nie szukamy właśnie tych problemów, co tutaj co wspomniałeś, rozmawiamy zawsze pozytywnie, staramy się tą gorszą rzecz, czy trudniejszą zamieniać na inne pomysły. To jest jedno. Druga rzecz, no na pewno zaangażowanie, bardzo mocne zaangażowanie, wiara w to, co robimy zespołu, bo inaczej tutaj ten sens pracy nawet dla mnie tutaj by nie było, bo to nie o to chodzi, że dzisiaj jestem w pracy i tak naprawdę przychodzę, żeby tylko coś zrobić. Nie, chcę coś też wnosić, coś wprowadzać. Powtarzam, bardzo dobrą relację mam tutaj z dyrektorem Piotrkiem Kosiorowskim, z którego naprawdę też dużo czerpię wiedzy, bo mamy jakby z jednej strony podobne, tak, podobne, ale pomysły, czy ewentualnie doświadczenia, ale też każdy z nas ma troszeczkę jakby do jednego pomysłu swoje spojrzenie i no, nie, mamy może inne nieraz zdania, ale pomysł ten sam potem w końcu przychodzi i to jest na pewno tutaj też zrozumiałe dla wszystkich, że jedziemy na jednym wózku i chcemy jak najlepiej tutaj dla klubu, dla społeczeństwa Polonii, które uważam, tak jak od początku przychodząc, czuję, że to się tutaj coś większego może. Możemy wrócić do tych rzeczy, które tu się działy tylko w pojedynczych meczach, a dla mnie to też jest jako dla trenera, byłego oczywiście też zawodnika, żeby to było święto, tak, przy Konwiktorskiej, że Polonia gra, mówię, przy pełnych trybunach, to jest do zrobienia. I tak mówię, każdy tutaj dokłada tą cegiełkę do tego, żeby tak w przyszłości było.
Miejmy nadzieję, że tak się stanie, no bo nie ma co ukrywać, że w tym sezonie no, kibice byli bez wątpienia naszym 12. zawodnikiem. No i w wielu pewnie tych spotkaniach ich pozytywna energia, doping, wsparcie no, pchały zespół do przodu.
Na pewno, ale wczoraj to, co mówię, pojawili się w Płocku i fantastyczny doping, tak, oprawy, inne rzeczy, to widać, że głód, tak, głód kibiców Polonii jest na pewno, tylko mówię, no, przez wynik wszystko łatwiej, łatwiej ściągnąć kibica, natomiast jest duża, jak mówię, grupa sympatyków, którzy przychodzą, czy jest ten pozytywny wynik, czy nie, to traktują Polonię jako swój klub i to czuć, tak, to czuć na pewno nawet na co dzień. Zawsze tutaj się spotyka znajome osoby przed klubem, w klubie. Dlatego mówię, że przyjemnie się tutaj przyjeżdża na Konwiktorską, spędza się, można powiedzieć, od rana do wieczora, nie po to tylko, żeby siedzieć, ale mówię nawet właśnie kogoś spotkać, z kimś porozmawiać. Ja jestem też tutaj dostępny, także jeśli ktoś ma ochotę przyjść porozmawiać, swoje sugestie, jestem też dostępny.
Dokładnie tak. Zapraszamy również na konferencje prasowe, które w przyszłym sezonie również planujemy organizować przed meczami, czy to domowymi, czy to też wyjazdowymi. Trenerze, oceniając miniony sezon, skupiamy się na zespole jako kolektywie, ale poświęćmy może też chwilkę indywidualnościom. No i który z zawodników właśnie zdaniem trenera poczynił największy postęp od momentu, kiedy trener przychodził do nas w sierpniu do teraz, czyli do końcówki maja?
Wiesz co, no ja tak nie podchodzę, staram się oczywiście rozmawiać z zawodnikami indywidualnie. Mamy jakby takie rozmowy czy z dyrektorem, czy w sztabie, jeśli chodzi o indywidualne oceny, ale ja chcę ocenić to jako zespół, tak, bo każdy z nich zrobił progres, ale progres to nie w tym rzecz, bo to trzeba jakoś tak by było trzeba ocenić. Natomiast też zmiany pozycji na przykład, no mówię, no tutaj Terpiła, tak, no bo przychodził tutaj na pozycję 10 do zupełnie innego systemu, dzisiaj gra na prawej obronie. Był to zawodnik, który gdzieś tam był mocno, mocno się wyróżniał, tak, i w tej lidze to takie jakby można powiedzieć najwięcej, tak, największe jakby taka może no, niespodzianka też to pewnie tutaj w zespole przyjęta i to patrzyliśmy pod aspekty przede wszystkim motoryczne zawodnika. To, że Zjawka strzela bramki, no to bardzo dobrze, natomiast zespół pracuje na niego, tak. Są zawodnicy, którzy, mówię, czy młodzieżowcy, tak, czy zawodnicy nawet już bardziej doświadczeni grali na równym poziomie, ale mówię, no zbrakło nam, tak, zbrakło nam czegoś, że dzisiaj nie gramy w finale. Dlatego jeszcze to, mówię, taka baza, do której możemy gdzieś tam dotrzeć, no to jeszcze jest przed nami. Dlatego ja oceniam jako zespół, nie chciałbym tutaj, mówię, tak Pojedynczo kogoś wyróżniać, bo każdy tydzień był inny. Tutaj z perspektywy kibica jesteśmy oceniani tylko z meczu, a nie z mikrocyklu, bo było bardzo wiele takich tygodni, gdzie zawodnicy nie wszyscy byli dostępni do treningu z różnych powodów, chorób, mikro, makro urazów takich. Nie są gotowi do końca na 100% w meczu, tego o tym się nie mówi. Dlatego mówię, łatwiej oceniać to z boku, łatwo oceniać to po meczu. Dlatego to jest trudne, ale mówię, ten zespół naprawdę w każdym meczu no, wspiął się na wyżyny i wiele, wiele niespodzianek zrobił, bo ja uważam, że to są niespodzianki w niektórych meczach swoim, mówię, swoim takim kolektywem. O, dlatego oceniam zespół, chciałbym ocenić, mówię, bardziej globalnie niż indywidualnie.
A jak trener ocenia ten sezon z perspektywy pracy z młodzieżą? Bo jednak grał i Wasin, grał Wojciechowski, grał Predenkiewicz, Sandach też zaliczył dobre minuty w Legnicy, czy to ostatnio w Chorzowie. Udało się wprowadzić Antka Kapustę. No i jak właśnie trener ocenia pracę tych naszych młodych zawodników? Plus czy możemy spodziewać się jakichś nowych właśnie twarzy z akademii, którzy będą brać udział czy to w nadchodzącym okresie przygotowawczym, czy regularnie brać udział w treningach już w późniejszej fazie sezonu?
Ja powiem tak, przez ten okres, kiedy ja przyszedłem, no, nie chcę liczyć, ale ponad 20 zawodników, tak, było tutaj na treningach pierwszego zespołu, czyli przegląd tej akademii na pewno duży. Myślę, że mam dobre tutaj tak samo, jeśli chodzi o kontakt z trenerami. Jeśli jest możliwość, to też, chociaż w większości te mecze się nakładają, staram się być, ale mówię, jest kontakt z trenerami, staramy się oczywiście jak na tym wszystkim panować, ale też korzystać tak, żeby nikt nie był pokrzywdzony z tych zawodników, żeby zawsze w weekend miał mecz, to jest najważniejsze. Jest grupa zawodników, tak, jest grupa, która się wyróżnia. Może oni dzisiaj od razu nie są gotowi jakby do pierwszej ligi gotowi, ale na pewno jest pomysł też, żeby tutaj od 20 czerwca z nami nowe twarze zaczęły z Akademii. Będziemy się przyglądać, będziemy, jeśli będzie tylko możliwość, dawać tak samo możliwość rozwoju gry w seniorach, bo mówię, no ja też byłem młodym człowiekiem, też dostałem szansę i staram się, jeśli tylko jest możliwość, to takie coś tak samo dawać innym młodym ludziom, bo wiem, że to są marzenia, tak, które mają przed sobą, no ale tylko dzięki nam oni mogą to spełniać. Także na pewno wyniki też oczywiście tych naszych młodych zespołów są widać dobre i czyli tam jest ta praca naprawdę na niezłym poziomie i tych tutaj trenerów. Także mam nadzieję po tym przejęciu teraz Mamy wspólny klub, mamy wspólne cele, także tak samo jest cel wprowadzania młodych zawodników.
Mhm. Trenerze, sezon, tak jak już wspominaliśmy, 24-25 dobiegł końca. Teraz czas na zasłużone urlopy, no i w drugiej połowie czerwca wracamy do treningów. No i czy mógłby nam trener przybliżyć, jak ten okres przygotowawczy będzie wyglądał? Kiedy wracamy do zajęć, ile rozegramy sparingów i jaki jest na to plan?
Na pewno w najbliższych dniach będzie podany ten plan, bo tak, na stronie, natomiast oczywiście tu nie ma tajemnicy, wracamy 20 czerwca do zajęć.
Na stronie dokładnie.
20 chyba 8 gramy z Koroną Kielce sparring. Następnie udajemy się do Bełchatowa od 1 do 5 lipca na zgrupowanie. Tam mamy zaplanowane dwa sparingi z KKS Kalisz i z GKS Bełchatów. Wracamy do Warszawy, gramy już potem dwa sparingi, pierwszy z Pogonią Siedlce, drugi szukamy tak przeciwnika, bo też no jakby chcemy zagrać te sparingi na dwa składy <clears throat> już przed samą ligą. No i wiemy, że liga chyba 18-19 startuje, także uważam, że no, musimy być optymalnie przygotowani. Także wszystko jest zaplanowane, wszystko jest gotowe. Teraz najważniejsze są urlopy, wypoczynek, tak, i potem ciężka praca.
Trenerze, a jakie są cele, jakie sobie stawiamy cele na kampanię 25-26? Jeśli chodzi o ligę, jak i Puchar Polski.
To znaczy, puchar zawsze stawiam sobie jako trener bardzo poważnie i chyba też pokazały te rozgrywki.
Mhm.
Natomiast liga, no zobaczymy, no bo to mówię, dzisiaj mogę powiedzieć coś, co może, mówię, nie być realne, ale pracujemy nad tym, bo przede wszystkim musimy zespół wzmocnić, natomiast to są okienka, to jest drugie okienko transferowe, kiedy jestem, to było zima, bardzo nie trudne, tylko bardzo trudne. Teraz zaczynamy pracować tutaj razem wspólnie z dyrektorem Piotrkiem, natomiast no, co będzie, to zobaczymy. Nie jesteśmy zespołem dzisiaj, jak pokazały wczorajszy mecz, tak, zespołem na Ekstraklasę, no bo nie jesteśmy tam i będziemy starać się no, taki zespół stworzyć, tak, stworzyć taki, który no, będzie się o te lokaty najwyższe bił, ale no, w piłce dzisiaj nie ma drogi na skróty. Trzeba mieć zespół pierwszoligowy, żeby z drugiej ligi wydostać się do pierwszej. Tak naprawdę w 70-80% trzeba mieć zespół przygotowany i tak samo odwrotnie z pierwszej do ekstraklasy, czy jeśli ktoś zdobywa Ligę Mistrzów, no to nie wierzę w to, że nie ma zespołu, który no mówię, ma zawodników na Ligę Mistrzów. No to jest rzecz normalna. To jest długi proces, trudny proces, ale mówię, stawiamy poprzeczkę wysoko i na pewno będzie bliżej rozpoczęcia Sezonu będziemy mogli znowu usiąść tutaj i powiedzieć sobie, jakie te cele mamy, na co jesteśmy gotowi, na co nas stać. Ale mówię, no, jesteśmy ambitni i będziemy dążyć do tego co najmniej, co zrobiliśmy w tym roku.
Dziękujemy trenerze, dziękujemy za rozmowę i widzimy się już w sezonie 25/26.
Dziękuję bardzo.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.